Czy to możliwe, że Taniec z Gwiazdami właśnie zyskał nowego, zaskakującego uczestnika? I to takiego, którego nikt by się nie spodziewał. Adam Zdrójkowski, gwiazda, która sama przeszła przez piekło i niebo parkietu Polsatu, właśnie puścił parę z ust. Przygotujcie się, bo to, co usłyszycie, wstrząśnie wami do głębi. Wyobraźcie sobie to. Cała Rodzinka.pl znowu razem. Ale nie w serialu, a na najbardziej elektryzującym parkiecie w Polsce. Adam Zdrójkowski, ten sam, który niegdyś jako Kuba Boski rozbawiał nas do łez, teraz ma misję. I to misję, która może totalnie zmienić wiosenną edycję Tańca z Gwiazdami. Kto jest na jego celowniku? Nie tylko Małgorzata Kożuchowska, ale także Mateusz Pawłowski. Tak, dobrze słyszeliście. Mały Boski, który w naszych oczach wciąż jest dzieciakiem, miałby zmierzyć się z wymagającymi choreografiami. Czy to w ogóle możliwe? Adam Zdrójkowski podczas konferencji programu Must Be The Music, gdzie sam współprowadzi kulisy, został przyparty do muru. Dziennikarze Faktu zapytali go wprost, kogo łatwiej namówić na ten szalony taneczny maraton? Ikonę polskiego kina Małgorzatę Kożuchowską czy młodego Mateusza Pawłowskiego? I wtedy padły słowa, które rozgrzały internet do czerwoności. Adam bez ogródek wypalił. Mateusza Pawłowskiego. Tak, żebyś wiedział, że go namawiam, ale tego nie będę ci zdradzał. Śmiech. Jeszcze brakuje Mateusza i Małgosi i będziemy mogli zrobić specjalny odcinek w Tańcu z Gwiazdami z rodzinką.pl. Czy to nie brzmi jak spełnienie marzeń fanów Rodzinki.pl? Czy to zapowiedź czegoś naprawdę wielkiego, czy tylko niewinna pogawędka? Jedno jest pewne. Adam doskonale wie, jak podgrzać atmosferę. Ale to nie koniec szokujących wyznań. Adam, doświadczony weteran parkietu z 2016 roku, poszedł o krok dalej. Zapytany, czy zgadza się z opinią, że Taniec z Gwiazdami tak naprawdę nie jest o tańcu, jego odpowiedź była brutalnie szczera. Absolutnie tak uważam i powtarzam to za każdym razem. Ja też miałem swoją przygodę w Tańcu z Gwiazdami w 2016 roku, gdzie ewidentnie odstawałem od reszty stawki. No ale gdzieś tam powiedzmy, że pewnie właśnie takim luzem i takim byciem po prostu sobą, bez żadnej presji, bez ciśnienia na zwycięstwo, po prostu udało mi się dojść do przedfinałowego odcinka. Takiego, w którym chyba Tomek Karolak też odpadł. To jest wyznanie, które zmienia wszystko. Program, który rzekomo ma promować taniec, wcale nie jest o technice czy perfekcji.
O co więc chodzi? Adam Zdrójkowski z całą mocą swojego doświadczenia odkrywa przed nami największą tajemnicę Tańca z Gwiazdami. Ten program jest przede wszystkim o sympatii, o zdobywaniu właśnie tego grona takich osób, które w ciebie wierzą i w to, co ty tam robisz. I w to, że nie przyszedłeś tam wygrać, tylko po to, aby rzeczywiście się realizować i spełniać. To nie są tylko puste słowa. To brutalna prawda o świecie show-biznesu, gdzie liczy się charyzma, autentyczność i to, jak publiczność cię odbiera. Nie musisz być Fredem Asterem, żeby zajść daleko. Musisz być sobą. I tu Adam uderza w czuły punkt. Bez wymieniania nazwisk, ale z taką precyzją, że każdy wie, o kogo chodzi. A widać też po innych, jak ktoś idzie po zwycięstwo. To można bardzo szybko zweryfikować, jak odpadają na przykład. Dodał, wyraźnie nawiązując do minionej edycji, w której z bardzo emocjonalnym pożegnaniem mieliśmy do czynienia, gdy odpadali Agnieszka Kaczorowska z Marcinem Rogacewiczem oraz Kasia Gilman z Janią Lesar. Auć! To jest bezpośredni cios w tych, którzy stawiali wszystko na wygraną, a potem musieli przełknąć gorzką pigułkę porażki. Adam bezlitośnie obnaża hipokryzję i fałsz, pokazując, że publiczność nie jest ślepa. Widzi, kto jest prawdziwy, a kto gra. Więc, drodzy widzowie, zastanówcie się. Czy Taniec z Gwiazdami to faktycznie bitwa na piruety i podnoszenia, czy raczej test na to, jak bardzo jesteś lubiany i autentyczny? Adam Zdrójkowski z perspektywy kogoś, kto to przeżył, daje nam do zrozumienia, że liczy się serce, a nie perfekcja. I że być może to właśnie Mateusz Pawłowski z jego młodzieńczym urokiem ma większe szanse na podbicie serc widzów niż niejeden doświadczony tancerz. Czy zobaczymy całą rodzinkę PLL na parkiecie? Czy Mateusz ulegnie namowom Adama? Jedno jest pewne. Ten sezon Tańca z Gwiazdami zapowiada się na najbardziej emocjonalny i zaskakujący. Zostańcie z nami, bo my będziemy śledzić każdy, nawet najmniejszy krok w tej tanecznej telenoweli. To może być drama stulecia.